Jesteśmy na Meet at Rift po konferencji na temat polskiego e-sportu i udało nam się złapać jednego z inicjatorów tego wydarzenia, Michała Avahira Kudlińskiego. Kiedy dokładnie powstał pomysł na utworzenie takiej konferencji?
Pod koniec lipca podeszli do mnie z tą sprawą organizatorzy festiwalu Meet at Rift, sugerując, że to jest fajne miejsce, tak, Meet at Rift, spotkajmy się, to aż samo się ciśnie. I powiedziałem, że tak, to jest dobry pomysł. Zaproponowałem, w jakiej formule moglibyśmy to zrobić, jak miałby wyglądać całokształt i stwierdziliśmy, że to prawdopodobnie zadziała, tylko zastanawialiśmy się, jaki będzie odzew ze strony społeczności i myślę, że to był jakby najwięcej pracy nad tym było, to było pierwsze 2 tygodnie, zanim ogłosiliśmy w ogóle, że coś takiego się kroi, bo sprawdzaliśmy, czy w ogóle ludzie chcą przyjechać do Łodzi porozmawiać o tych rzeczach i okazało się, że tak, że nie tylko pojawili się niemal wszyscy zaproszeni, ale ci, którzy się nie pojawili, dawali znać, że nie mogą się pojawić z powodów typu wakacje, nie wiadomo, praca, coś takiego, różne obowiązki, nie pasuje ten termin, ale gdyby nie to, to by się pojawili, więc taki odzew ze strony społeczności i uczestników zaproszonych no, był bardzo spory i przyjazny.
Czy twoim zdaniem udało się poruszyć najważniejsze tematy, czy może zabrakło czegoś?
Wydaje mi się, że udało się poruszyć bardzo wiele tematów, przez co udało się poruszyć najważniejsze tematy, tylko mam wrażenie, że właśnie ta dyskusja trochę się porozwarstwiała na wiele różnych wątków. Na pewno można było zwrócić uwagę, że brakowało takich dyskusji i chyba na co dzień ludzie nie mają aż tyle jakby ze sobą kontaktu, więc jakby zadanie konferencji, czyli zebrać ludzi w jednym miejscu, żeby mogli ze sobą skonfrontować różne rzeczy, to pod tym względem jakby konferencja spełniła swoje podstawowe zadanie, bo takie tematy chciałbym, żeby były rozwiązywane z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, więc niektóre rzeczy jakby nie powinny być poruszane na konferencji, ale jeśli nie są poruszane poza nią, to dobrze, że zostały poruszone tutaj, jeśli rozumiecie, o co mi chodzi. Że dobrze, że w takim razie te wątki wyszły, że też zwróciliśmy uwagę, ile tych wątków jest do przegadania i to może być bodziec, po prostu stymulacja dla takiego jednak konstruowania wspólnie pewnych, konstruowania wspólnych jakby systemów, tak? Jeśli mamy rozgrywki Ultraligi, to nie jest tylko tak, że tylko Ultraliga za to odpowiada, odpowiadają za to gracze, influencerzy, talenci, odpowiadają za to drużyny, odpowiadają za to oczywiście organizatorzy rozgrywek, więc zrozumienie, że właściwie jesteśmy na tej samej łódce, to jest główny wątek, który wypłynął, ale też poruszone było dużo takich ciekawych tematów, na przykład czy Polska jest regionem, który może mieć sukcesy sportowe, z kim się powinniśmy porównywać, tak? Więc też było dużo takich makroskopowych tematów, które zostały poruszone i pobudziły one wyobraźnię, plus, co mnie pozytywnie zaskoczyło, a wiele osób podzieliło się takimi insightami, jak wyglądają perspektywy, jak wyglądają pewne liczby, więc dużo też informacji biznesowo-esportowych się pojawiło, które będą użyteczne w jakby konstruowaniu własnego wyobrażenia na temat tego, co można w tej scenie osiągnąć.
Momentami dyskusja była gorąca. Czy spodziewałeś się tego?
Była tak gorąca, jak się spodziewałem. Wiedziałem, że niektórzy przytonują, bo pamiętajmy jednak, to nie jest taka jakby regularna okazja, żeby się spotykać w tym gronie, więc każdy trochę badał grunty swoje, ale z drugiej strony wiedziałem, że przyjdzie kilka osób, których jakby pewien ciężar leży na sercu. Widać to było przy niektórych pytaniach, że ludzie są przejęci niektórą pojedynczymi sytuacjami lub ogólną sytuacją i chcieli jakby to jakby na takim szerokim gronie poruszyć. I tak było momentami gorąco, ale nigdy jakby nie było zaniku kultury dyskusji, nie było przekrzykiwania się, nie było przerywania sobie, więc pod tym względem no, test tutaj uczestnicy zdali wzorowo.
Czy to dopiero początek szerszej dyskusji na temat kondycji naszej sceny?
Myślę, że jakby to ująć, dyskusja na temat naszej sceny jest szeroka na Twitterze i to jest ta fajna część, że mamy społeczność, która dba o to, co jest teraz i co może być w przyszłości, więc jakby dyskusji nigdy nie brakowało, brakowało jakby spotkania się na miejscu. I to jest powód, dla którego tak bardzo zależało mi na tym, że, znaczy jeden z powodów, dla którego zależało mi na tym, żeby jednak ta konferencja miała zamknięty charakter. Po pierwsze, tak, niektóre rzeczy łatwiej powiedzieć, kiedy nie masz, kiedy jakby z tyłu głowy nie masz świadomości, że może to słyszeć każdy, że to zaraz będzie debatowane bardzo szeroko na forum Twittera czy gdziekolwiek indziej, że jednak większość tematów zostanie tutaj omówionych w tym konkretnym gronie, co pozwala na pewną swobodę wypowiedzi. A druga kwestia, prawda jest taka, że najważniejszym zadaniem konferencji było to, żeby ludzie spotkali się na miejscu. Twarzą w twarz. Gadanie na Twitterze, wymienianie się, to nie jest satysfakcjonujące. Zawsze ludzie biorący udział w takich dysputach mówią, Twitter się do tego nie nadaje, to nie jest satysfakcjonujące i tylko wszyscy się frustrują. Spotkanie się tutaj i pogadanie albo prywatnie podczas jakiegoś posiłku czy robienia kawy, albo tutaj podczas konferencji, podczas debaty, to było najważniejszy powód, dla którego chcieliśmy to zamknąć, bo gdyby to było transmitowane lub nagrywane, to wszyscy by poszli sobie i obejrzeli powtórkę, tak? Tyle osób pytało mnie, ej, avahir, a będzie z tego nagranie? Nie. Kurczę, to muszę przyjechać do Łodzi. No właśnie o to chodzi. Chodzi o to, żeby właśnie przyjechali do Łodzi, bo inaczej nikt by na tej konferencji się nie pojawił i mielibyśmy tak naprawdę coś, czego by stwierdziliby wszyscy, że są zmarnowaniem czasu i w ogóle o co tyle halo. Ale przez to, że nie nagrywaliśmy tego, nie transmitowaliśmy tego, wszyscy musieli przyjechać na miejsce. I oczywiście jest to okrojone grono. Sala tutaj oczywiście nie jest prezentowana, ale ma swoje limity. Catering i tak dalej, zajmowanie się tym, organizowanie zaproszeń to też ma swoje limity. Nie było to aż tak szerokie grono, jakbym sobie tego życzył, a co jest oczywiście pewnym dla mnie smutkiem. Z drugiej strony mam nadzieję, że to jest początek, a nie koniec. Jak na początek to była, myślę, że właściwie zorganizowana konferencja na właściwe grono i teraz ucząc się na błędach, a także tym, co dobrze wyszło, możemy zrobić lepsze, mam nadzieję, kolejne etapy i widać było na pewno jedno w debacie, te rozmowy są potrzebne. Widać, że ci ludzie za mało ze sobą rozmawiają, my ze sobą za mało rozmawiamy i to jest oczywiście okazja i może następnym razem zrobimy to w szerszym gronie, może też oczywiście z możliwością, żeby każdy włączył się do tej dyskusji, oczywiście również spoza sali.
Mhm. Od samego początku myślałeś, że wygeneruje aż takie zainteresowanie ta konferencja?
Nie wiem, czy było duże zainteresowanie, bo ja byłem z tym ostrożny, bo z jednej strony chciałem, żeby cała społeczność miała świadomość tego, że coś tu się dzieje, stąd jest moja propozycja, żeby jakby uczestnicy, jeśli chcą, dawali znać, że są zaproszeni, a z drugiej strony wiedziałem, że jednak to nie jest całkowicie otwarte wydarzenie, więc jakby nie chciałem, żeby to było jakby, nie chodzi, żeby tu zasięgi były wygenerowane, żeby liczby było, żeby o tym się gadało, ale chcę, żeby była świadomość, że czegoś próbujemy, bo to na pewno nie było to łatwe zorganizowanie tej konferencji, łatwiejsze jest siedzenie w domu i właściwie kontynuowanie tego jakby konsensusu, który panował przez ostatnie parę lat, że ze sobą się nie rozmawia, że każdy pilnuje swojego ogródka lepiej lub gorzej, ale trzeba zrozumieć, że jesteśmy trochę na wspólnej łodzi i jeśli chcemy tworzyć struktury dla przyszłych talentów na najbliższe 3, 5, 10 lat, to musimy już teraz porozmawiać o tym, jakie środowisko tworzymy dla osób wchodzących w esport, dla nowych fanów, dla nowych graczy, dla tych, którzy dopiero dołączają do tego środowiska, bo my się dobrze znamy, ci, którzy już tam na Twitterze trzymamy, czytamy, my stara dobra esportowa gwardia, my się dobrze znamy, ale chyba nie jesteśmy świadomi tego, że w ciągu najbliższych lat będzie mnóstwo nowych esportowych fanów, również w Polsce te tematy również tu były poruszane. Ale budowa struktur nie może odbyć się wtedy, za 5 lat, kiedy już pojawi się to zainteresowanie. Musi być już teraz w przygotowaniu oczywiście na nowe zainteresowanie sportem.
Mhm. Mimo że od samego początku zapowiadaliście, że ta konferencja będzie zamknięta, to ludzie nie zrozumieli tego, z czego wyniknęło to nieporozumienie w komunikacji.
No, ze słabej komunikacji mi się wydaje, że niby gadają o LoLu, czy niby w jakichś tam tweetach, czy w dyskusjach wyjaśniane było, że tutaj na zaproszenia będą, ale nie było takiego otwartego komunikatu. Też pamiętajcie o tym, że nie ma jakby oficjalnego profilu Meet at Rift Talks i tak dalej, więc może to był ten problem, że jakby nie było takiego oficjalnego kanału komunikacji. Ja chyba tym byłem, więc ja chyba powinienem wcześniej o tym dać znać, wyklarować, a nie tylko gdzieś tam wspominać o tym. A natomiast pamiętajcie, że jakby nie można od razu założyć, że jest otwarta. Konferencje na przykład, nie wiem, Sawik robił konferencję e-sportowe forum i jakby nikt nie pytał, czemu nie jest całkowicie otwarta i czemu tam jest jakby są prelegenci wybrani albo uczestnicy wybrani. Wtedy jakoś to wszyscy potraktowali biznesowo. Może to było przez to po prostu lepiej zakomunikowane. Myślę, że to był ten błąd, że od razu było otwarcie, może czasami powtarzać i nie gniewam się, że ludzie się pogniewali. Wręcz, przepraszam tutaj, bo może to zabrać cynicznie, ale to jest szczere. Ja się cieszę, że ludzie się pogniewali, bo ludziom zależy. Gdyby ludziom latało koło nosa, że rozmawia się o e-sporcie w Polsce, znaczy, że do końca jakby ludzie nie dbają o to, co się dzieje z tym środowiskiem, ale ludzie dbają, mamy tu pasjonatów i to, że oni poczuli się wykluczeni z tej dyskusji, jest dla mnie smutne, no bo trochę tak było, taki był charakter tej, miejmy nadzieję, dopiero pierwszej konferencji, ale wiem też, że to, że się oburzyli, dało sygnał, że jest potrzeba, żeby wyjść z rozmową do wszystkich. Bo gdyby nie było oburzenia, to znaczy, że miałbym rację. Tutaj wystarczy się zamknąć i możemy na palcach jednej ręki zliczyć wszystkich fanów, ale to, że chcą wychodzić, to znaczy, że trzeba otwierać takie inicjatywy. Mam nadzieję, że to przyjdzie w przyszłości.
Czy rozważasz kolejne konferencje, tym razem z udziałem publiczności?
Przede wszystkim to nie ode mnie zależy, bo ja rozważałem wszystkie, w sensie naprawdę ja rozważałbym wszystkie formy, byle jak najwięcej dobra z tego wyniknęło, ale pamiętajmy o tym, że konferencje muszą spełniać swoje funkcje. Jeśli zauważymy, że jest pewien próg na przykład liczby uczestników albo tego, jak to jest nagrywane, jakie są sprawozdania z tego budowane, które negatywnie wpłynie na dyskusję, to należy zakwestionować pójście w tym formułę. Przede wszystkim chciałem spróbować z organizatorami, jak wygląda zamknięty charakter i nauczyć się wyciągnąć z tego wnioski. No nie ukrywam, zdało to trochę swój test, więc dostałem jakby potwierdzenie swojej hipotezy, że to jest dobry, bezpieczny start. Był bezpieczny, nie było dymów, to jest najważniejsze, bo gdyby były dymy, to ludzie by się przestraszyli, nigdy więcej by nie wyszli na taką konferencję. A ponieważ ludzie wynieśli coś z tego, to jest szansa, że pojawią się znowu i może, wiecie, pierwsze koty za płoty. Może teraz nie do końca chcieli mówić w otwartym gronie, transmitować to na zewnątrz, ale widząc, że w sumie nie taki straszny diabeł, jak go malują, w sumie gadanie o sporcie nie jest takie straszne, jak przez lata się chowaliśmy, to może oznaczać, że następnym razem będą bardziej skłonni otworzyć to do szerszej społeczności.
Mhm. Pierwszy krok, by uratować polski esport, został wykonany?
Nie, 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 w sensie to bez wielkich narracji, mimo że lubię czasami jakieś sforsować, ale konstytucję sportu to nie napisaliśmy. Tutaj czasami niektóre wątki to były odgrzewane kotlety. Było parę świeżych, ale było parę odgrzewanych też kotletów. Nie, nie, to nie była przełomowa konferencja. Przełomowa była w tym znaczeniu, że ludzie naprawdę poczuli, że rozmowa coś daje, tak? Że szybciej można coś załatwić, że wątki, które się jakby zamiatało pod dywan, wywleczone nagle można rozwiązać nieco łatwiej, więc było dużo takich pragmatycznych celów, ale zbawienia e-sportu to nie nastąpiło. Było przyjemnie, było fajnie pogadać, było fajnie się spotkać, było fajnie zrozumieć pewne wyzwania przed nimi stojące, ale to dopiero mały pierwszy kroczek ewentualnie w długim procesie odbudowy.
Czego życzysz polskiej scenie w następnym roku?
O rany, tyle życzeń i miałbym wybrać tylko jedno, to jest bardzo skąpy dżin, ale na pewno to, czego życzyłbym, jedną taką, zamiast mówić o wielu rzeczach, bo to jest oczywiście temat na inny wywiad, ale takiej jednej szczególnej, myślę, że chciałbym zasugerować, ile fajnych wątków jest w polskim sporcie szeroko rozumianym, ile pięknych historii mieliśmy przed chwilą. To polską drużynę 3 piąte to Polska, tak? Team BDS, wiadomo, poszło słabo, może nie zdali tego testu, ale ja się cieszyłem, kibicując Polakom w LEC, dawno nie miałem tyle frajdy komentując, mimo że wyniki były gorzkie, to mi się twarz uśmiechała, widząc Agresivo, widząc Derdotę, widząc Cinkrofa w LEC-u. Mieliśmy Misfits Poland, mieliśmy tyle fajnych sukcesów w ligach, tak? Przecież nie tylko oczywiście Misfits Poland, ale innych sukcesów mamy wiele w LFL-u. Jeśli chodzi o Polaków, w Hiszpanii chłopaki wywożą, w Niemczech mieliśmy świetne wyniki. Mamy dużo dobrych momentów dla polskiego LoLa, szeroko rozumianego i Ultraliga. Okej, wiem, że są osoby, które krytycznie patrzą na niektóre jej elementy, ale Summer wyglądał lepiej i nie ukrywam, no, dużo fajnych meczów było jedynek. Serie Best of Five też potrafiły czasami wnieść fotel w tym roku, więc Ja bym zasugerował dwie rzeczy życzył. Tej samej rzeczy, którą życzyłem na 2021 i 2022 i życzę na 2023 cierpliwości, bo jeszcze długa droga przed nami i cierpliwość to będzie najważniejsza cnota dla wszystkich uczestników polskiego ekosystemu e-sportowego. Cierpliwość, cierpliwość, ale dojdziemy. A drugie właśnie otwartości, że dużo rzeczy nas omija przez może nasze trochę wąskie patrzenie. Jest dużo fajnych rzeczy, których nie doceniamy, takie mam odczucie.